W celu odczytania zawartości telefonu wchodzimy w urządzenia mobilne, klikamy w przeglądaj ręcznie, wprowadzamy markę telefonu, wprowadzamy model telefonu, wybieramy ekstrakcję systemu plików. Z dwóch funkcji wybieramy Android Backup, klikamy dalej. Ustawienia w telefonie robimy według instrukcji, która jest na ekranie i telefon podłączamy pod komputer. Wybieramy kontynuuj. Czytamy instrukcję, która pojawia się na ekranie i wybieramy kontynuuj. Zapoznajemy się z instrukcją na ekranie i wybieramy kontynuuj. W tej chwili są sczytywane informacje, które są zawarte w telefonie. Jeżeli chcemy sczytać informacje, które znajdują się na karcie pamięci urządzenia, wybieramy tak. W tej chwili następuje rozłączenie telefonu. Klikamy na ekranie w ramkę w kontynuuj. Klikamy w ramce OK. Wchodzimy w program do analizy telefonu.
Wybieramy funkcję dalej i rozpoczynamy dekodowanie informacji. Po prawej stronie ekranu wyświetlają nam się informacje, jakie zostały odczytane z telefonu, na przykład historia przeglądania. Klikamy w pojedynczą pozycję i jej treść widzimy w prawym górnym rogu ekranu. Wszystkie informacje, które są skasowane, oznaczone są czerwonym X-em. W ramkach jest podana ilość skasowanych informacji, które zostały odzyskane. Na przykład w zainstalowanych aplikacjach zostały usunięte dwie aplikacje. Możemy wejść i obejrzeć sobie na przykład zdjęcia, które są w telefonie. Podgląd zdjęć jest zawsze w prawym górnym rogu ekranu. Możemy też obejrzeć nakręcone filmy wideo. Z lewej strony ekranu ciekawą rzeczą jest oś czasu. Po kliknięciu w tą funkcję widzimy całą naszą aktywność na telefonie, to znaczy wszystkie nasze wykonane rozmowy, wszystkie wysłane SMS-y punkt po punkcie. Razem z datą, z godziną wszystko jest poopisywane. Możemy zrobić również skanowanie telefonu pod kątem złośliwego oprogramowania. Na ekranie pojawia nam się ramka z nazwą telefonu i z datą i godziną aktualizacji bazy danych z Tel Awiwu. Aktualnie jest to data dzisiejsza, także wystarczy kliknąć w skanuj.
Skanowanie nie wykazało istnienia żadnego zagrożenia w tym telefonie. Możemy zrobić raport z całości informacji, które zostały ściągnięte z telefonu. W ramce mamy nazwę telefonu, która nas interesuje. Musimy sobie wybrać format, w jakim będzie zrobiony raport. Wybieramy raport PDF. Wprowadzamy nazwisko analityka. Klikamy w dalej, zakończ. Raport zapisuje nam się w pamięci komputera. Raport możemy otworzyć na komputerze, wydrukować, ewentualnie mieć tylko podgląd na tą chwilę. W nawiasach jest ilość usuniętych informacji z tego telefonu.